Wtoreczek na śnieżycy, po prostu coś wspaniałego. E, przed chwileczką byłem na zewnątrz, ciężarówkę troszeczkę ostukać z lodu. E, mam cały przód oblodzony, sensory mi nie działają, e, tablica za, <laughs> zalepiona, nie dam rady, musiałbym młotka użyć, ale po co? Przynajmniej fotoradary mnie nie złapią. <laughs> E, no na razie pogoda fajna jest, jest minus jeden. Wrzucam parę filmików, jak się zaczęło dzisiaj dzień. Od czwartej lecę do Polski, do Poznania, do Poznania, tak, do Poznania lecę. Więc będzie super przygoda, lecimy! Jeden z chłopaków z Polski miał chyba ciężkie przeżycia. Nie za fajnie to wygląda, jak zobaczycie zaraz. No, cały boczek skasowany. Ajajajajajajaj, nie fajnie, nie fajnie, naprawdę, nie fajnie. No plus jeszcze tutaj z tyłu. Jeszcze na gaz ma. Dobrze, że to nie wypierdzieliło w powietrze. Ożeż kurde. No, ładnie wyrżnął. A, bo ktoś w niego przyrżnął. Nie fajnie. No. Niemiłe wspomnienia e, z jazdy po śniegu, tak widzicie? Samochody, no widziałem już dwa w rowie. Jedziemy. Mam nadzieję, że tfu, tfu, mi się to nie przytrafi. Uważajcie, nie jedźcie za szybko. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Trzymajcie się.
Naście minut.
I ciężaróweczka. Prawdopodobnie uderzenie. Jedziemy na Warszawę! Warschau! <laughs> Tak napisane na górze. Warschau. W nawiasie Warszawa. Lecimy, lecimy w takim układzie do Polski. I w tym momencie przekroczamy, przekraczamy granicę polską. Republican, Republic Poland. Dan, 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 dan. Jesteśmy w Polsce. Zobaczmy, jak tu wyglądają nasze koreczki. Ciężaróweczki już stoją, bardzo ładnie się szykują, bardzo ładnie. Zobaczymy, jak długa ta kolejka będzie.
Ech, króciutkie to. Już zaraz koniec. Dobra, koreczek ciągle się ciągnie jednak. E, może nie wziąłem to pod uwagę, bo tam jest było już stop, a tutaj ciężarówki non-stop najeżdżają, więc tak jak widzicie, non-stop ciężarówka za ciężarówką jadą. Końca nie widać, o tak odpowiem, więc na razie mamy około czterech kilometrów, ale może być to troszeczkę jeszcze dalej. Zobaczymy. Na razie cztery kilometry korek. Z każdej strony. Z lewej, z prawej, tamtą też. No i mają na bigos. Dobra, to już jest koniec korka, tutaj już ostatnie ciężarówki dojeżdżają. Czyli korek na przejściu przy, do Berlina, tutaj od Szczecina chyba, pod Szczecin, Poznań. Zaraz, to jest od strony, nie, Frankfurt. Od Frankfurtu ma około e, piętnastu kilometrów. Oczywiście w Polsce, jak przejechaliśmy, proszę bardzo, jezdnia suchutka, prosto, ładnie, elegancko, śnieg nie pada, na poboczu troszeczkę, płynnie, elegancko, ruchu nie ma. <laughs> No piękna jazda. I tylko takie jazdy nam trzeba. A w Niemczech to kurwa wypadek za wypadkiem. Nie no, tfu, tfu, no. Przysypało ich lekko, więc mieli prawo. No dobra, mamy jeszcze ile do przejechania? Chyba sto... sto sześćdziesiąt cztery kilometry do celu, więc mamy jakoś dwie godziny do celu. W sam raz na styk dojedziemy, centralnie. No trzeba będzie rozładować to, to co mamy. No i pauza czeka. Do usłyszenia.